Wyobraź sobie piękne, słoneczne popołudnie. Nagle niebo ciemnieje. Nad największymi miastami świata pojawiają się gigantyczne statki kosmiczne. Wybucha panika. Rządy ogłaszają stan wyjątkowy. Czy to początek inwazji obcych? A może coś jeszcze bardziej złowrogiego? Starannie zaaranżowana iluzja? Według niektórych ten scenariusz nie jest wcale taki nieprawdopodobny. To potencjalny cel czegoś, co nazywa się Projekt Blue Beam. Projekt Blue Beam to kontrowersyjna teoria spiskowa. Głosi ona, że rządy na całym świecie planują masowe oszustwo. Cel? Ustanowienie nowego porządku świata poprzez zjednoczenie ludzkości pod jednym rządem i religią. Plan ten opiera się na wykorzystaniu zaawansowanej technologii do stworzenia pozorowanego wydarzenia, fałszywej inwazji obcych lub ponownego przyjścia postaci religijnej. Zwolennicy teorii projektu Blue Beam wierzą, że plan rozwija się w czterech etapach. Po pierwsze, istniejące religie zostałyby zdyskredytowane poprzez sfabrykowane odkrycia archeologiczne. Wyobraź sobie dowody, które podważyłyby fundamenty naszych systemów wierzeń. Następnie na niebie pojawiłyby się ogromne holograficzne projekcje dopasowane do różnych kultur. Mogłyby to być postacie religijne, statki kosmiczne, a nawet przerażające klęski żywiołowe. Trzeci etap obejmuje sztuczne głosy transmitowane bezpośrednio do głów ludzi za pomocą fal o bardzo niskiej częstotliwości, E L F. Głosy te, podszywające się pod boską obecność lub głos Boga, nakłaniałyby do posłuszeństwa i uległości. Wreszcie w chaosie i zamieszaniu technologia zostałaby wykorzystana do symulowania nadprzyrodzonych wydarzeń, masowej kontroli umysłów i wprowadzenia postaci Zbawiciela, który zapoczątkowałby nowy porządek świata. Chociaż brzmi to jak science fiction, niektórzy zwolennicy projektu Blue Beam wskazują na istniejącą technologię jako dowód. Mamy już przecież zaawansowane, trójwymiarowe hologramy zdolne do wyświetlania realistycznych obrazów. Technologie dźwięku kierunkowego, takie jak L R A D, Long Range Acoustic Device, mogą transmitować skupiony dźwięk na duże odległości. Zaawansowane sieci satelitarne, takie jak Starlink Elona Muska, mogłyby potencjalnie zostać wykorzystane do globalnej komunikacji i kontroli. Niedawne wydarzenia dolały oliwy do ognia teorii o projekcie Blue Beam. Od końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku odnotowano liczne obserwacje niezidentyfikowanych dronów w Stanach Zjednoczonych, szczególnie w pobliżu baz wojskowych. Te drony, często opisywane jako duże i ciche, wywołały strach i spekulacje, a wielu łączy je z tą teorią.
Rządowi urzędnicy bagatelizują obserwacje dronów, twierdząc, że prawdopodobnie są to legalnie działające statki powietrzne załogowe. F B I i Departament Bezpieczeństwa Krajowego nie stwierdziły zagrożenia dla bezpieczeństwa narodowego. Eksperci są jednak podzieleni. Niektórzy uważają, że drony mogą być częścią operacji rządowej, podczas gdy inni pozostają sceptyczni, sugerując, że mogą to być komercyjnie dostępne drony lub małe, załogowe samoloty. Niezależnie od tego, czy projekt Blue Beam jest prawdziwy czy nie, teoria ta podkreśla siłę wiary i rozprzestrzeniania się dezinformacji. W naszym cyfrowo połączonym świecie informacje, zarówno prawdziwe, jak i fałszywe, mogą rozprzestrzeniać się lotem błyskawicy niczym plotka na bazarze Różyckiego. Łatwiej niż kiedykolwiek dać się ponieść strachowi i paranoi, zwłaszcza w obliczu niepewności i niewyjaśnionych zdarzeń. Projekt Blue Beam, prawdziwy czy nie, służy jako przestroga. Przypomina nam, byśmy byli krytycznymi myślicielami, kwestionowali informacje, które przyswajamy i byli ostrożni wobec tych, którzy próbują nami manipulować poprzez strach i oszustwo. Podkreśla również potencjalne zagrożenia wynikające z niekontrolowanego rozwoju technologicznego i znaczenie ochrony naszych wolności. A więc co myślisz? Czy projekt Blue Beam to realne zagrożenie, czy tylko fantastyczna teoria spiskowa? Niezależnie od twojego stanowiska, jedno jest pewne. Musimy zachować czujność, kwestionować wszystko i być na bieżąco. Tylko wtedy możemy mieć nadzieję na oddzielenie prawdy od fikcji i poruszanie się po zawiłościach naszego coraz bardziej niepewnego świata.